Życie to jak jazda na rowerze. Aby utrzymać równowagę, musisz się poruszać. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego stanie w miejscu jest tak męczące? Paradoks, prawda? Intuicyjnie myślimy, że odpoczynek to brak ruchu, że zatrzymanie się da nam wytchnienie. A jednak każdy, kto kiedykolwiek próbował stać nieruchomo przez dłuższą chwilę, wie, to wyczerpujące. Mięśnie się napinają, umysł zaczyna błądzić, pojawia się dyskomfort. Ten fizyczny fenomen to doskonała metafora dla życia. Einstein rzeczywiście porównał życie do jazdy na rowerze, mówiąc o utrzymaniu równowagi przez ruch. Ale nie chodzi tu o banał, po prostu działaj. Chodzi o coś głębszego. O zrozumienie, że równowaga nie jest stanem statycznym. Równowaga to dynamiczny proces ciągłego korygowania kursu. Nie potrzebujesz wielkiej metamorfozy ani życiowej rewolucji. Potrzebujesz zrozumieć mechanikę własnego życia i nauczyć się, jak wykorzystać siłę rozpędu. Nawet wtedy, gdy wszystko wewnątrz ciebie krzyczy – zostań w łóżku. Kultura produktywności sprzedaje nam mit perpetuum mobile, maszyny, która działa w nieskończoność bez zatrzymania. Instagram wypełniony jest ludźmi, którzy wstają o piątej, biegają, medytują, budują imperie biznesowe przed śniadaniem. I właśnie tutaj tkwi problem. To nie jest prawdziwe życie. Prawdziwe życie wygląda raczej tak. Budzisz się zmęczony, mimo że spałeś osiem godzin. Pijesz kawę, która miała dać ci energię, ale po godzinie znów czujesz się wypompowany. Patrzysz na listę zadań i zamiast motywacji czujesz przytłoczenie. Dzień przechodzi przez ciebie jak przez sito. Robisz rzeczy, zaznaczasz checkboxy, a wieczorem masz wrażenie, że nic sensownego się nie wydarzyło. I wtedy pojawia się ten głos. Może po prostu brakuje mi dyscypliny. Może jestem po prostu leniwy. Nie, problem nie leży w twojej dyscyplinie. Problem leży w fundamentalnym niezrozumieniu, czym naprawdę jest momentum życiowe. Pomyśl o prawdziwej jeździe na rowerze. Najtrudniejszy moment to nie podjazd pod górę, choć tak się wydaje. Najtrudniejszy moment to ruszenie z miejsca. W tym momencie musisz pokonać całą inercję stojącego pojazdu, własnej ciężkości, bezwładności systemu. Ale gdy już ruszysz, gdy zrobisz dwa, trzy obroty pedałami, coś się zmienia. Pojawia się momentum. I wtedy paradoksalnie łatwiej jest kontynuować niż się zatrzymać. Nie musisz pedałować tak mocno. Twoje ciało znajduje rytm. Balans staje się naturalny. Życie działa identycznie, tylko że nikt ci tego nie tłumaczy w kategorii fizyki. Zamiast tego dostajesz abstrakcyjne rady. Bądź pozytywny. Wizualizuj sukces. Wyjdź ze strefy komfortu. Brzmią ładnie, ale są bezużyteczne w praktyce, bo nie odnoszą się do mechaniki działania.
Prawda jest taka. Twój mózg ma naturalną tendencję do oszczędzania energii. To ewolucyjny mechanizm przetrwania. Każde działanie wymaga decyzji, a każda decyzja zużywa glukozę. Dlatego domyślnym trybem jest bezwładność. Nie jesteś leniwy. Jesteś biologicznie zaprogramowany do minimalizowania wysiłku. Co więcej, badania pokazują, że siła woli nie jest niewyczerpanym zasobem. To jak bateria w telefonie. Zużywa się z każdą podjętą decyzją. Dlatego po całym dniu w pracy, pełnym mikrowyborów i mini-stresów, nie masz siły na trening czy naukę języka. Nie brakuje ci charakteru, brakuje ci energii mentalnej. Są dwa rodzaje zatrzymania. Pierwszy to fizyczne zatrzymanie. Dosłownie nie robisz nic. Leżysz, scrollujesz, patrzysz w ścianę. Ludzie tego nie lubią przyznawać, ale wszyscy to znamy. Te godziny, które znikają w czarnej dziurze. Kiedy twój umysł jest w trybie off, a ciało w trybie zombie. Ale jest drugi rodzaj zatrzymania, o wiele bardziej podstępny. Ruchliwa stagnacja. Wyglądasz na zajętego. Masz wypełniony kalendarz. Odpowiadasz na maile, uczestniczysz w spotkaniach, robisz listy zadań. Ale w środku czujesz, że kręcisz się w kółko. Jak chomik w kołowrotku. Dużo ruchu, zero postępu. Ten drugi typ jest niebezpieczniejszy, bo daje iluzję produktywności. Trudniej go zidentyfikować, trudniej się z nim zmierzyć. Oszukujesz samego siebie, że działasz, podczas gdy tak naprawdę tylko reagujesz na bodźce, uganiasz się za pilnymi sprawami, gasząc kolejne pożary. Prawdziwa stagnacja nie wygląda jak leżenie na kanapie. Wygląda jak życie na autopilocie, gdzie dni się zlewają, a ty zaczynasz tracić poczucie, kim jesteś i dokąd zmierzasz. Zacznijmy od podstawy. Nie potrzebujesz więcej motywacji. Motywacja to emocja, a emocje są zmienne jak pogoda. Pewnego dnia czujesz się jak bohater z filmu, gotowy podbić świat. Następnego dnia ledwo stawiasz stopę przed stopą. Potrzebujesz systemu, który działa niezależnie od tego, jak się czujesz. Zasada mikroruchów. Oj. Pomyśl najmniej. Dosłownie? Jaka jest najmniejsza możliwa akcja, którą możesz wykonać? Nie zacznę ćwiczyć, tylko włożę sportowe buty. Nie napiszę artykuł, tylko otworzę dokument i napiszę jedno zdanie. Dlaczego to działa? Bo oszukujesz swoją biologię. Twój mózg ocenia wysiłek. Jeśli zadanie wydaje się przytłaczające, uruchamia mechanizm unikania. Ale jeśli zadanie jest absurdalnie małe, bariera wejścia znika. A gdy już zaczniesz, gdy włożysz te buty, gdy napiszesz to zdanie, momentum zaczyna działać. Architekt swojego otoczenia.
Przestań walczyć z siłą woli. Zamiast tego projektuj środowisko. Chcesz więcej czytać? Połóż książkę na poduszce, żeby była pierwszą rzeczą, którą widzisz po przebudzeniu. Chcesz mniej scrollować? Usuń aplikację z telefonu. Chcesz zdrowiej jeść? Nie trzymaj śmieciowego jedzenia w domu. Brzmi banalnie, prawda? Ale ludzie lekceważą potęgę otoczenia. Badania pokazują, że większość naszych działań to nieświadome decyzje, ale nawyki wyzwalane przez kontekst. Zmień kontekst, zmienisz działania. Zasada identyfikacji to najbardziej niedoceniana strategia. Przestań mówić chcę ćwiczyć i zacznij mówić jestem osobą, która ćwiczy. Różnica jest fundamentalna. Pierwsze to cel, drugie to tożsamość. Kiedy działania płyną z tożsamości, nie są już obowiązkiem, są ekspresją tego, kim jesteś. Osoba, która jest czytelnikiem, nie musi się zmuszać do czytania. To po prostu część jej życia, tak jak oddychanie. Najgłębsze zmiany rzadko przychodzą w momentach spokoju. Przychodzą w kryzysie, kiedy tracisz pracę, kiedy kończy się związek, kiedy diagnoza medyczna wywraca życie do góry nogami. W takich momentach stara równowaga się rozpada. I to jest przerażające, bo tracisz grunt pod nogami. Ale to też jest szansa, bo stare wzorce przestają działać i musisz wynaleźć nowe. Kluczowe pytanie brzmi, czy wykorzystasz kryzys jako katalizator, czy pozwolisz, żeby cię sparaliżował? Historia jest pełna ludzi, którzy w najgorszych momentach znaleźli swoją siłę. Viktor Frankl przeżył Auschwitz i stworzył całą szkołę psychoterapii opartą na odkryciu sensu w cierpieniu. J K Rowling była samotną matką na zasiłku, gdy pisała pierwszego Harry'ego Pottera. To nie znaczy, że kryzys jest darem czy błogosławieństwem w przebraniu. Te banalne frazesy są obraźliwe wobec prawdziwego bólu. Ale znaczy to, że nawet w najtrudniejszych momentach masz wybór. Pozwolić, żeby kryzys cię zniszczył, czy użyć go jako materiału do odbudowy siebie w silniejszej formie. Konsekwencja nie oznacza perfekcji. To może najważniejsza rzecz, której nikt ci nie powiedział. Będą dni, kiedy nie dotrzymasz swoich zobowiązań, kiedy złamiesz nawyk, kiedy odpuścisz. I właśnie tutaj większość ludzi się poddaje. Myślą, już zepsułem serię, to i tak nie ma sensu kontynuować. To myślenie zero-jedynkowe jest zabójcze. Życie nie jest wykresem liniowym. To fala, wzloty i upadki, postępy i cofnięcia. Liczy się długoterminowy trend, nie pojedyncze punkty.
Badania nad formowaniem nawyków pokazują coś fascynującego. Przegapienie jednego dnia praktycznie nie wpływa na długoterminowy sukces. Ale przegapienie dwóch dni z rzędu drastycznie zwiększa prawdopodobieństwo całkowitego porzucenia nawyku. Sekret nie leży w perfekcji, ale w szybkim powrocie. Złamałeś nawyk? W porządku. Nie analizuj nadmiernie, nie obwiniaj się. Po prostu wróć nazajutrz. To ta zdolność do szybkiej regeneracji, nie brak porażek, odróżnia ludzi, którzy osiągają cele, od tych, którzy o nich marzą. Nie wiem, w jakim momencie życia jesteś teraz. Może jedziesz na fali i wszystko się układa. Może czujesz się pogrzebany pod ciężarem codzienności. Może jesteś gdzieś pomiędzy. Nieźle, ale też niedobrze w tej szarej strefie funkcjonowania. Niezależnie od tego, gdzie jesteś, prawda jest jedna. Równowaga to nie punkt docelowy. To ciągły proces dostosowywania się, korygowania kursu, znajdowania rytmu w chaosie. Einstein miał rację co do roweru, ale nie dlatego, że ruch zapobiega upadkowi. Miał rację, bo życie nie jest czymś, co masz. To coś, co robisz. Nie jesteś pasażerem czekającym, aż ktoś zabierze cię we właściwą stronę. Jesteś rowerzystą. Pedały są pod twoimi stopami. I tak, czasem będzie pod górkę. Czasem będzie deszcz i wiatr w twarz. Czasem przewrócisz się i obdrzesz kolana. Ale alternatywa stanie w miejscu. Czekanie, aż życie samo się ułoży, to nie jest bezpieczeństwo. To powolne zanikanie. Nie obiecuję, że będzie łatwo. Obiecuję, że będzie warte wysiłku, bo w ruchu jest życie, w ruchu jest sens. W ruchu jest twoja równowaga. Nie pytam, co zrobisz jutro czy w przyszłym tygodniu. Pytam, co zrobisz dzisiaj w ciągu najbliższej godziny, co ruszy cię o milimetr do przodu? Nie musi być wielkie. Wręcz przeciwnie, niech będzie śmiesznie małe. Tak małe, że nie będziesz miał wymówki. I kiedy już to zrobisz, cokolwiek to będzie, zauważ to świadomie, bo to nie jest tylko mały krok. To dowód, że nie jesteś w stagnacji. To momentum, które właśnie stworzyłeś, a jutro? Jutro zrobisz kolejny krok. Nie większy, nie bardziej heroiczny. Po prostu kolejny. I tak, krok po kroku, obrót po obrocie, znajdziesz swoją równowagę w ruchu. Pedałuj dalej.